Tak to jest. Przychodzisz do grafika, mówisz, że chcesz logo, a on, no ale samo logo, a może wizytówka do tego, a może papier, a może coś jeszcze, może identyfikacja, albo klucz wizualny, albo jeszcze, jeszcze. I ty sobie myślisz, chce mnie naciągnąć. Cham. A to nie do końca tak jest. I czasem warto posłuchać specjalisty. Pozwól, że ci wytłumaczę. Ja nazywam się Marcin Kasperek, a ty jesteś na kanale Design Nawigator, gdzie tłumaczę, jak można właśnie design wykorzystać do rozwoju swojego biznesu. Dziś opowiem Ci, dlaczego samo logo nie wystarczy i dlaczego bym marudził, jeżeli ktoś by chciał ode mnie właśnie samo logo. Kiedyś rzeczywiście sam podpis rzemieślnika był w zupełności wystarczający. W średniowieczu znak firmowy nie tylko sygnował, kto dany towar wykonał, ale i był swoistym znakiem jakości, najczęściej zatwierdzanym przez cechy rzemieślnicze. Dziś już nie mamy cechów, ale za to mamy do czynienia z tysiącami marek, które sygnują swoje różnej jakości towary przeróżnymi znakami firmowymi. Od rewolucji przemysłowej przedsiębiorcy zaczęli używać znaków towarowych właśnie po to, aby odróżnić się od swojej konkurencji. Ze względu na jej mnogość szybko okazało się, że sam znak to za mało, by cokolwiek zdziałać. Dlatego też rzemieślnicy poszli o krok dalej. Zaczęli stosować różne kształty czy kolory swoich produktów. I nawet to okazało się być za mało. Producenci zaczęli przyglądać się swoim klientom i szybko zrozumieli, że nie produkt, ale marka, a w zasadzie przywiązanie klientów do marki jest najważniejszym elementem z punktu widzenia sprzedaży. I teraz powiesz, no świetnie, ale jak się mam utożsamiać z pastą do butów? I tu masz rację, nie będziesz utożsamiał się z pastą, ale z firmą, która twierdzi, że buty powinny być zawsze czyste, już chyba prędzej, nie? To właśnie zrozumieli producenci. Samo wyprodukowanie towaru to troszkę za mało. Trzeba było się nauczyć go reklamować i odpowiednio komunikować. Zadaniem marki jest stworzenie przywiązania odbiorców do produktów danej marki. A to z kolei można osiągnąć jedynie przez konsekwencje. Czy zaufałbyś marce, która co chwilę zmienia swój wizerunek czy swoje produkty i porzuca je jeden za drugim? Chyba nie świadczy to niej za dobrze i sprawia wrażenie firmy niestabilnej. W żaden sposób nie budzi też wiary klienta w to, że jej produkty są dobrej jakości. Ciężko zaufać marce, która nie daje nam szansy się dobrze poznać.
Aby zaskarbić sobie zaufanie klienta, musimy mu pokazać, kim naprawdę jesteśmy i w co wierzymy. W tym celu musimy konsekwentnie budować tożsamość naszej marki. Czy już wiesz, dokąd zmierzamy? To teraz pozwól, że wytłumaczę Ci, dlaczego dobrzy projektanci odradzają tworzenie samego logo. Jeżeli taką samą czapkę będziemy nosić do wieczorowej sukni i do shortów, albo jeżeli idąc do opery raz ubieramy pełny garnitur, a raz oczojebny dres żółty z tym samym krawatem, ciężko będzie nam zbudować spójny wizerunek w czyichś oczach. Tak samo jest z tożsamością wizualną marki. Ona musi być zaprojektowana w taki sposób, aby dawała wrażenie pewnej konsekwencji, bo inaczej będzie lipa. Dlatego właśnie samo logo nam nie wystarczy. A nawet zaryzykuję stwierdzenie, że wcale tego logo nie potrzebujesz. Wystarczy, że tożsamość wizualna naszej marki będzie na tyle spójna, że tego znaku naszego nawet nie będziemy musieli nigdzie wstawiać. Mam jeszcze dla Was trzy dygresje. Oczywiście nie twierdzę, że nie masz mieć swojego logo. To w końcu jeden z elementów budowania tożsamości. Twierdzę tylko, że bez logo świat nadal będzie się kręcił. Budowanie tożsamości wizualnej naszej marki jako zbioru pewnych wizualnych elementów da nam większą możliwość wyróżniania i komunikowania jej na rynku. A jeżeli już tworzysz logo, najlepiej, żeby było proste, zapamiętywalne i do odtworzenia praktycznie przez każdego. Mówią, że dobre logo to takie, które da się podyktować komuś przez telefon. Weźmy sobie opakowanie produktu. Jeżeli tylko ozdobimy je logo, to samo opakowanie niesie za sobą pewien komunikat. Jeżeli będziemy mieć 1000 różnego rodzaju opakowań, gdzie jedynym punktem spójnym będzie nasze logo, tworzymy u odbiorcy wrażenie kakofonii wizualnej. A nie chcemy tego, bo nie przysporzy to nam zbyt wielu klientów, a raczej przeciwnie. I na koniec, czy wiesz, że Twoim rozpoznawalnym znakiem towarowym wcale nie musi być logo? Może to być na przykład kolor. Nie wierzysz, że to działa? To jaka czekolada na półce jest fioletowa? Albo który operator telefonii komórkowej identyfikuje się magentą? To taki różowy. Nie masz problemu z odpowiedzią, prawda? Popatrz na takie firmy jak Milka czy T-Mobile. Do tych kolorów się już tak przyzwyczailiśmy, że wcale nie musimy widzieć loga na etykietach ich produktów. Czy teraz rozumiesz lepiej, o co chodzi grafikom? Jeśli tak, to się cieszę. Jeśli nie, to napisz w komentarzu nurtujące Cię pytania, a ja postaram się odpowiedzieć jak najszybciej. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli uważacie, że komuś ten materiał może się przydać, to udostępniajcie, lajkujcie, zróbcie wszystko to, co na tych YouTubach trzeba zrobić, żeby się niosło. Jeszcze raz dzięki. Cześć.